Cześć, motocykle wyczyszczone. Jutro jedziemy na wycieczkę. Także oglądajcie dalszą część filmu. Benek, Romek. A na podwórku stoi Hania. Jedziemy. Dozo.
Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy, pierwszy raz w tym roku chyba.
Kamerki. Jedziemy na wycieczkę do Łabowej na rybkę. Dużo nas.
Głupkę ci wystawiłam.
O, już to wszystko nagramy. Uwaga.
O!
Co?
I jak się jechało z tyłu?
Jesteśmy na ten, troszeczkę zimno, wiatr wiał, ale bardzo dobrze.
<laughs>
Jak na pierwszą przejażdżkę w tym roku to no troszkę dupkę czuję, ale jest okej.
W tym roku. To dobrze.
<laughs>
A bo powiedz mi, czy czułaś różnicę w stosunku do zeszłego tygodnia, bośmy
Tak.
utwardzili zawieszenie. O, z miętą. Polecamy miętę. Tu jest nasz dostarczyciel mięty.
Dziękuję. Delikatnie.
No.
Cześć, cześć.
Wcześniej witałem się z wami.
Tak, mamy tak.
Cześć.
Hejka, hejka. Czułaś różnicę przy utwardzonym zawieszeniu?
Czułam, zwłaszcza na dołkach, bo nasze ulice, drogi są jeszcze kiepskie w niektórych momentach.
No.
I było twardziej, gorzej, gorzej.
Lepiej? Lepiej. Gorzej? No to pomyślimy nad tym.
Gorzej, bo nie było takiej amortyzacji i tak, umca umca nie było.
Nie było dyskotekowego umca umca. Nie było umca umca. No.
Zgadza się.
Dziękuję ci bardzo. Jesteśmy w Łabowej. Jak ktoś ma ochotę na rybkę smażoną, tu proszę, karpie pływają. Polecam. Super. Dozo. Miało być nas 10, a wyszło nas 30.
To tak jeszcze.
Taka to wycieczka, dlatego fajnie się w grupie jeździ.
Tak. Do krzyżówki, no bo żeby się przejechać, nie?
Wyjął.
Siema.
Siema.
Siema. Na czym jeździsz?
Siema. W motocyklu.
No to tak, ale jakim?
Zenuś.
No, Zenit, czyli Zontes dla niewtajemniczonych.
310, 310V.
Tak, i jak ci się jeździ?
Super.
Polecisz? Na pierwszy motocykl po prawie jazdy?
Polecam. Polecam. Dla kobiet tak.
Dla kobiet tak.
Znaczy mężczyźni też jeżdżą, ale to myślę, że to jest typowo damski.
Słyszycie, drogie panie? Wszystkim paniom polecamy Zontesa 310V.
Strong 30 zł. Polecam. I koniec wycieczki. Do następnego. Cześć.